Znamy już kompetencje rad dzielnic, wiemy, jak możemy zagłosować w najbliższą niedzielę, a teraz poznamy trochę statystyk. Ze mną niezmiennie jest pani dyrektor Natasza Kucharska. Witam pani dyrektor.
Dzień dobry.
Pani dyrektor, powiedzmy proszę trochę o statystykach. Ilu kandydatów się zgłosiło, z ilu kandydatów będziemy wybierać?
Zgłosiło się 1211 kandydatów. Na dzień dzisiejszy zrezygnowało 18 kandydatów. Do tego mamy też taką informację, że w 11 okręgach radni już zostali wybrani. Dzieje się tak ze względu na to, że gdy pozostaje jeden kandydat w danym okręgu, bądź tylko jeden kandydat był do niego zgłoszony, ten kandydat jest już wybrany. Taka informacja ukazuje się i w Biuletynie Informacji Publicznej, i oczywiście w lokalu wyborczym.
Czy mamy jakieś statystyki dotyczące wieku radnych dzielnicowych? Czy na przykład to są bardziej ludzie młodsi, czy wręcz przeciwnie, starsi, którzy na przykład w danych dzielnicach mieszkają dużo dłużej i pewnie dużo lepiej je znają?
W tym roku mamy sporo osiemnastolatków, jest takich ośmiu kandydatów, którzy ukończyli 18 lat. I mamy również osoby starsze. Są seniorzy, najstarszy ma 87 lat. Jeśli chodzi o statystykę kobiety, mężczyźni, no to kobiet jest niestety jeszcze mało. <laughs> 31% zgłosiło się kobiet, reszta to są panowie.
Bardzo dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję.
A Wam przypominamy, że wybory do rad dzielnic już w najbliższą niedzielę, to znaczy 10 grudnia. Możecie oddać głos w lokalach wyborczych, które bardzo dobrze znacie z wyborów parlamentarnych. Pamiętajcie, warto, bo to dotyczy Waszego najbliższego otoczenia.